Nie wiem, co mam nagrać, żeby filmy moje robiły dużo wyświetleń. Na Mandziu po prostu zacząłem wrzucać dokładnie to samo co rok temu, ale ten kanał ma tylko miesiąc, co ja tutaj mogę robić? Grać w Lola?
E, to przeszłość.
Nie, może, może zadzwonię do jedynej osoby, która rzeczywiście może wiedzieć, jak mi tutaj pomóc.
<laughs> To bardzo dobry... Halo?
Gilgamesz, słuchaj, co powinienem nagrać?
Słuchaj, no może prankuję tekstem piosenki.
Zaraz!
Ma... Mandzio? Ha...
Przecież to jest świetny pomysł!
To był tylko żart.
Już wiem, co nagram! Witam was wszystkich, ja jestem Łukasz i dzisiaj mam dla was coś, co ostatnio zaczęło podbijać internet, albowiem będę prankował swoją dziewczynę tekstem nie wiem autorstwa Multiego, którego na pewno kojarzycie z YouTube'a. Zobaczymy, czy się nabierze. Tutaj właśnie mam od niej e, S M S a. Kotku, czy idziemy wieczorem do kina? I tak się składa, że Multi ma dla niej idealną odpowiedź. Odpisujemy jej znanym przez każdego tekstem. Zoba- zobaczymy, czy się nabierze. Zobaczymy, czy się nabierze. Już widzę, pewnie już przeczytała. Jestem ciekaw jej reakcji. Na pewno się nie skapnie, że tutaj wszystko jest po prostu żartem, że wszystko jest tutaj prankiem. Jeżeli chcecie więcej takich wybornych pranków, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę pod filmem. Myślę, że dwadzieścia tysięcy to na tym kanale z lekką ręką wam się uda. Boże, ja cię proszę o jedno dziś. No, widać, że jej bardzo na tym zależy, no ale przykro mi, gdybyś nie była wkręcana na YouTube'a, to pewnie bym się zgodził. Nie wiem, jak to będzie, ziom, przykro mi. Dzisiaj się niestety nie dowiesz, czy pójdziemy do tego kina, czy też nie. No okej, i wysłane. Nie, myślę, że się tutaj wkręci po prostu strasznie mocno. Mam nadzieję, że później się dogadamy, potem zrozumie, że to tylko taki dowcip. Powiedz, jak to jest. No przecież jak ci mówię, że nie wiem, no to nie wiem. No jak mam ci powiedzieć, jak to jest, skoro ja sam nie wiem? Nie pytaj się mnie, jak to dziś będzie. Ale pomyślę, że tak łatwo daje się nabrać. A słyszała tą piosenkę i bardzo, bardzo dobrze ją zna, więc jestem zaskoczony, że tutaj się jeszcze nie skapnęła. Nie wiem, mo- może niedawno się żemnęła, może dopiero coś wstała, czy coś w tym stylu? O, przestań do mnie gadać, widzę, że agresywnie się tutaj zaczyna robić, ale prawdziwi pranksterzy się nie poddają za wcześnie, słuchajcie, musimy do samego końca tutaj cisnąć. Ja dziś nie przejmuję się, jeszcze jej w drugiej wiadomości od razu dopiszę, nie, nie. Oj, to na poważnie, do, dobry żart, dobry żart. To brzmi, jakby to była prawdziwa rozmowa z nią tutaj. Ale nie wiem, dlaczego się tak wcześniej zdenerwowała. Zaraz się po prostu, no, no w zasadzie spytała się, o co mi chodzi. No to nie mogę jej powiedzieć, takie są zasady tego pranka. O, o, Tutaj się już ostre wyzwiska zaczynają. Nie, to wiecie co? To chyba powoli się zbliża moment, że będę musiał zadzwonić i powiedzieć, że to jest tylko żart i tutaj ratować się. Ale jeszcze trochę, jeszcze troszeczkę głębiej wejdźmy w to. Kolejny tekst jest mocny, ponieważ mamy i mam wysrane na laski tam nagrzane. Wystrane. M- mogę tutaj przecinek sobie wstawić dodatkowy? Wystrane. O, przecinek, na laski tam nagrzane. Ten jeden przecinek wszystko tam zmienia w tej wypowiedzi. I poszło, poszła bomba dostarczona, zaraz będzie odczytana również. I chyba po, chyba po tym będziemy już kończyć. Nie ma co już tego byka łapać za rogi. Widzę, że odpisuję na finalną właśnie wiadomość i wszystko zniszczyłeś. Pff, nie przesadzaj, mam, mam nadzieję, że tutaj nie zacznie zaraz nam dramatyzować na filmie, bo to nie byłoby śmieszne, a ten prank ma być śmieszny. Po co ci by... Po co ci byłem? Tylko na... Przecież to sensu nie robi w ogóle. Przecież... Zaraz. Halo?
No i jak się czując, będąc prankowanym?
Nie, jak to...
No, nabrałam cię.
Jak to...
No przecież nagrywam prankuję mego chłopaka tekstem piosenki. I tak troszkę by było ciężko, żeby na ciebie nie wypadło.
Nie, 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 to ja tutaj kręcę właśnie... Ja, ja kręcę, prankuję dziewczynę tekstem pios...
Nie, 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 kochany, to idzie do mnie, to ja to nagrałam.
Wiesz co? Dobra, dobra, cześć. Tak się właśnie kończy y, nagrywanie prawdziwych pranków przez prawdziwych youtuberów, którzy nie podstawiają aktorów. Dzięki za oglądanie. Nigdy więcej pranków już nie będzie.